Szczęść Boże! Dzisiaj troszkę na temat lengi patagońskiej. Otóż lenga patagońska jest to drzewo, które sięga do 18 metrów wysokości. Jest to drzewo liściaste i ono rośnie na terytorium Argentyny, Chile, moi drodzy, a także na terytorium Ziemi Ognistej. Tutaj mamy akurat mate z Ushuaii. Mamy napisane Ushuaia, Patagonia, Argentina, End of the World. Moi drodzy. I to akurat konkretne mate nadaje się najlepiej pod terere moim zdaniem, bo fajnie zmieści dużo suszu. Nie jest pękliwe w przeciwieństwie do Palo Santo. No i co jeszcze, jak chcecie zrobić yerbę, też możecie zrobić, ale kopca raczej w tym nie zrobicie, jest to dosyć ciężkie. O wiele bardziej polecam torpedo pod tym względem. Natomiast do terere jest bardzo dobre. Dziękuję bardzo.